Opuszczone śląskie kamienice. A dokładnie jest ich 5. Mam nadzieję, że do każdej będziemy mogli sobie wejść, ze względu na to, że jest tutaj pełno złomiarzy. Witam na kanale Maki Urbex i zapraszam Was do oglądania. Tak sobie tylko
Bałagan.
wstępnie się rozejrzymy. Tu na pewno będzie bałagan, bo to jest wszystko na bieżąco szabrowane.
Licznik działa, popatrz.
Tak to wygląda, słuchajcie, jest jeden wielki bałagan. Jest tutaj pełno tych złomiarzy. Jak na razie nie przeszkadzają mi, także ja im też nie będę przeszkadzać. Postaram się nagrać wszystkie te kamienice. Spójrzcie, tutaj jeszcze jest włączony licznik.
Nie, to wiatr straszy.
No tutaj do piwnic raczej w ogóle nie będę schodzić, bo to jest wszystko zalane.
No, to stary budynek.
Fajna tapeta, widziałaś? Zobaczcie, jaki tu jest śmietnik. Jak się nie mylę, to tutaj obok tej kamienicy, tutaj weszli przed chwilą złomiarze i tam w tej pierwszej, ale oni tak chodzą po tych wszystkich kamienicach, wiadomo. Patrzą, co można zajumać. Łazienka. Dobra. Idziemy dalej, nie będziemy się tutaj rozwodzić za bardzo. Ale śmierdzi.
Ale śmietnik, ja cię kręcę. Fu. Ale smród. Dobra, przejdziemy sobie do następnej kamienicy. To jest ta kamienica tutaj, tak?
Tak, ta z tym zielonymi oknami.
Tutaj syn poćwiartował swojego ojca. Sprawa też była taka dość głośna. Dobra, wchodzimy tutaj.
Oj, tu staro.
Staro na wieży. Tutaj jest kalendarz 2022. Dość świeża sprawa, ale tutaj strasznie śmierdzi.
Ale to mieszkanie nie wygląda.
Nie remontują swoich mieszkań. Zobacz te meble.
Widzę.
Takich lokali podejrzewam, że jest jeszcze bardzo dużo.
No, tu jeszcze jakieś szkatułeczki.
No, to takie te kredensy stare.
Chyba że ktoś tu przebywa.
Ja tutaj czuję takie świeże, palono takie papierosy, takie pety, no.
Papierosy. No.
No ktoś tutaj na pewno.
Pod tym, zobacz, zobacz datę ważności tego soku, to będziemy wiedzieli wszystko.
Nie, nie chcę tego dotykać.
Ale nie dotykaj. Gdzie wszystko nie ma.
Tutaj jest data na tym jogurcie.
A nie, to jest 20.
18 grudzień 23. No to są dość, dość świeże.
No to może być, że ktoś tu po prostu przebywa. Tam u góry widzę te mieszkania ładne. No. Czy był nie?
Wejdziemy sobie teraz na górę.
Schody tu są. Ej, ale te schody tu? No to już normalnie meble, nie? To ten.
Kamienice znajdują się przy samej drodze.
Strych?
Na to wygląda. Dobra, jeden wielki bałagan. Idziemy dalej. Troszkę tu jeszcze jest oglądania.
Uważaj, bo...
Tu jeszcze zerkniemy.
No. No, dziwnie. Kuchenka, meble. O. Ja nie wiem, tak jakby nagle...
No to było... No to tak wygląda, tak dość nagle opuszczone, dość szybko. I bardzo szybko już rozszabrowane. Jest tutaj sporo takich właśnie nowych rzeczy. No ale już wszystko zdążyli poniszczyć, porozkradać. Dobra, idziemy. Idziemy do następnej.
Mhm. Tu na bank ktoś przebywa, bo... To schody
To jest taki świeży smród.
Tak, no, dokładnie.
Tak jakby przed chwilą ktoś papierosy palił. Taka wilgoć, papierosy, wszystko zmieszane w jeden taki nieprzyjemny zapach. Tu jest 6 obiektów razem z tym. Ja źle powiedziałem 5 na początku.
6, no.
Ja stałem z takiej perspektywy, że nie widziałem tego ostatniego, czyli łącznie jest obiektów 6. Tam już stukają, pukają.
Tutaj jest jakaś chemia wylana, nie? Taki jest. Kurczę, szkoda, bo to wszystko tak w takim jeszcze jest w miarę w takim stanie. No w środku wiadomo, z zewnątrz jest trochę inaczej. No.
No, tu się coś wylało.
A raczej ktoś coś wylał.
Tutaj w tej piwnicy, gdziekolwiek ona jest, doszło właśnie do tej tragedii, nie? Gdzie to jest piwnica? Ciekawe, czy jeszcze te taśmy policyjne tu są. Tam jest taśma policyjna i to jest te drzwi. Widzisz?
Aha.
Wlazł już tam ktoś?
Nie, wiesz co? Ja pójdę do góry zobaczyć, bo tam mi się jakoś nie chce tak przepychać za bardzo.
No, tego jest trochę chodzenia tu.
O, spójrzcie. Są jeszcze taśmy, pozostałości po taśmie. Zamknięte. Tu nawet okna są powyrywane. Wszystko. Kurczę, ale ładne te mieszkania były. Co? Schodzimy.
Tak, no tak. On go ponoć tam trzymał w piwnicy. 2 dni później poszedł się zgłosić sam na policję.
Tutaj jakieś leży awizo.
To jest pełno poczty.
Kurczę, nie chcę się tam przechodzić. Idziemy dalej.
Sprawnie to idzie, nie? Na razie.
Kurczę, ale to jest taki bałagan.
A tutaj worki z cementem, jakby chciał ktoś zobaczyć, remontować.
Tak, tak, no, pełno tego jest.
Za chwilę, żeby...
Zerknę na górę tutaj.
Zerknij, nie?
Pójdziemy zaraz dalej. Sami widzicie, że jest tutaj dość sporo chodzenia. Już troszkę tego jest. Tam też pokój. Okej. Nie ma co tutaj dokładnie oglądać. Wszystkie kamienice wyglądają niemalże identycznie. Ale jak już tutaj jestem, to chciałbym właśnie też w miarę wszystko i w miarę sprawnie to zobaczyć.
Najstarszy kalendarz, który znalazłeś, to był rok 2018, no.
2018, ale głównie wszystkie to 20, 2020 i 22 i 23.
23, no. Dziwne. Nowe drzwi. No, tu podłoga. No, pewnie stan techniczny. Och, tak.
Tutaj wszystko właśnie, o, sufity, wszystko pęka.
Nie, słucham, ale to też ta woda kapie strasznie. Wszędzie pełno awizo, pełno listów. To też takie stare to nie. Taka ładna lampa.
To jest kalendarz, zobacz. I tutaj jeszcze jest zdjęcie z dzieckiem, ale to też nie będziemy tego pokazywać. To tak wygląda, nie?
Nie, nie.
Jakby ktoś sobie sam zrobił.
No, ale że te książki, to wszystko pozostawiali słownikiem.
No proszę. Jaka kolekcja, o, proszę bardzo. Finlandia, Jägermeister. Czysta wódka wybuchowa. Uwolnij bucha. 43%.
Nie wiem, dziwna sprawa.
Z tego smrodu ja bym chętnie uwolnił pawia, ale nie wypada troszkę.
Nie wiem, no, dziwnie to wygląda, torebki, buty, jakby ludzie w pośpiechu sobie.
Jakby uciekali, no. Przejdziemy sobie też na górę. Tutaj przed chwilą ktoś jeszcze był, bo było tutaj słychać, jak ktoś coś tutaj majstruje. Ogólnie było tutaj więcej osób, ale chyba ktoś się speszył, bo też nie ukrywaliśmy, że tutaj jesteśmy. Nie czailiśmy się za bardzo. Puh. Tu też kalendarz 2018. Dobra, uciekamy dalej.
W tym pierwszym bloku była kartka, że w maju 2023, przez to, że nie płacą, to odłączyli im wodę.
Ale prąd jeszcze był pełno koszyków z Biedronki.
No.
Ale chyba się nas wystraszyli, bo już teraz nikogo nie.
No właśnie przed chwilą wspominałem. Ło, zobacz, jaka kabina prysznicowa. <laughs>
Wow. Nie wiem, tu by mógł to jeszcze kawę wypić.
Ale to jest bardziej niż pewne, że tutaj przesiadują i to tak dość regularnie.
No.
Tu jeszcze mamy samochód z obciętym dachem. I to nie jest kabriolet.
Dokładnie. Listy Awiza
To jeszcze te piwnice pozalewane.
24. Patrz.
To jeszcze z tego, no w ogóle.
7.2.
Spójrzcie, ile tego leży. 7.2, no to teraz? No przecież teraz.
No. 3 dni temu.
O kurczę, patrzcie, ile tutaj tego leży. Ile tutaj leży tych rur, rynien.
Tutaj jest pełno materiałów budowlanych jeszcze. Mhm. Czyli ktoś już sobie tu składa?
Albo może coś miało być tutaj jeszcze, jakaś próba ratowania tego w jakiś tam sposób, no nie wiem.
Może być, ale strasznie tu śmierdzi, ale... Zobacz na ten sufit nad wejściem.
No to wszystko się...
Lada moment runie, to nawet nie idź na górę.
Dużo tutaj jeszcze leży złomu, różnych śmieci, dlatego ludzie sobie przychodzą jeszcze i wybierają, co idzie.
A widzę.
O, ale te listy to było śmieszne, nie? Z 7 lutego.
Ale wiesz co, że listonosz takie coś zostawił, to co?
Że się w ogóle nie bał tutaj przyjść. <laughs>
Wiesz, no. Tutaj jeszcze są okna. Każdy sobie tu chodzi i wybiera, co tam wybiera.
No tak.
Każdy sobie wybiera. Zawiadomienie o odcięciu dostawy wody.
O, ale tu już jest taki bajzel. Puh.
Wszędzie sufity się łamią. Nie ma ten.
To wygląda jak wysypisko śmieci.
Jakby ktoś przez okno to wszystko wyrzucał.
No. No bo tak pewnie robili, wiesz, jak przychodzili tutaj coś szabrować, to pewnie wszystko z okna wywalali.
No, to prawda.
I to też dlatego leży w takiej odległości tutaj, nie? <laughs> Wszystko przez okno. To mi się nie podoba. Fru, fru.
Możliwe.
<laughs> Pełno tych lodówek, pralek, tego takiego starego sprzętu. To będzie już też wszystko znikać powoli. Będą to wszystko na złom wywozić. I idziemy dalej. Albo nie, jeszcze tutaj na górze zobaczymy. Dobry?
To jest pełno gołębi.
Schody też już takie trzymające się na słowo honoru.
No, dlatego ja tam nie chodzę.
Nie no, tak strasznie, strasznie chrupią, jak się po nich chodzi.
Ale ja mówię ci, tutaj te gołąbki, one gdzieś mam z tych domek, bo to Śląsk, to są gołębie. No dosłownie, ale to jest pełno gołębi. A stoi tam jeszcze ta fura w garażu.
I co, ostatni dwie klatki.
Ostatnie dwie klatki, no.
A nikogo nie ma, to poczekam.
Wędka. Kolejny kalendarz 2023. No i została nam ostatnia klatka. Ładne te lokale tutaj były.
Nie chcemy to oglądać?
Tu jest ładny obraz z puzli.
Boże. A to jest... Aha, o matko, to.
Tak. A tutaj już byłem teraz.
Do góry? Nie wiem. Schody, zobacz.
No tak jeszcze. Uda się albo się nie uda.
To jest kolejny kalendarz 23. Czyli wiadomo jest, że zostało to bardzo szybko i bardzo niedawno opuszczone. Patrząc na kalendarze, patrząc na te listy, na te awiza, bardzo świeża sprawa. O. A jeszcze zerkniemy sobie tutaj. Ale graciarnia. Wejdziemy sobie się tutaj tylko zobaczyć.
Jest, nie? A to też taki śmietnik. Olejem pachnie, nie?
Olejem, no.
O, chłopaki jeszcze widzę.
Dobrze, także z tego miejsca będziemy się z wami żegnać. Taki troszkę dłuższy odcinek, ale myślę, że było w miarę warto obejrzeć sobie opuszczone kamienice. Jadę dalej nagrywać dla was kolejne filmy. Trzymajcie kciuki, pozdrawiam bardzo serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.
Cześć, do zobaczenia.